Książka zaczyna się wielkim strzałem, czyli uwięzieniem prymasa Wyszyńskiego. Jakby mogła nam pani opowiedzieć, jak to wyglądało i jak ludzie w ogóle na to zareagowali w tamtym czasie. Witam serdecznie. Dzisiaj naszym gościem będzie pani Monika Rogozińska, publicystka, yy, autorka książek, podróżniczka, w tym autorka jednej z najważniejszych książek naszego wydawnictwa, czyli Polowania na Matkę. Bardzo mi miło panią witać w naszym studiu.
Szczęść Boże.
Pani Moniko, dzisiaj porozmawiamy na temat niełatwy, może troszeczkę nieco zapomniany, ale myślę, że warty tego, aby no, tych kilka minut mu poświęcić, czyli o walce dobra ze złem na przykładzie walki prymasa Wyszyńskiego z op- opresyjnym systemem komunistycznym. Pani Moniko, pani książka zaczyna się wielkim strzałem, czyli uwięzieniem prymasa Wyszyńskiego. Jakby mogła nam pani opowiedzieć, jak to wyglądało i jak ludzie w ogóle na to zareagowali w tamtym czasie.
Proszę pamiętać, że to był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci, noc z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. I to było tak naprawdę porwanie prymasa w nocy w ciemność, nie wiadomo gdzie, do pałacu wdarli się ludzie, włamali właściwie, porwali prymasa i nie było wiadomo co dalej. Ale żeby zrozumieć, to było takie zwieńczenie tego całego okresu stalinowskiego, bo Stalin już nie żył od pół roku. Ale żeby zrozumieć jakby całą sytuację, grozę tego, co się wydarzyło i intencje, to trzeba się trochę cofnąć. Kiedy mm, Związek Radziecki no, wszedł tutaj, Armia Czerwona weszła i potem były sfałszowane wybory, to przecież wojna się jakby nie skończyła dla nas. Ona się skończyła dla świata, ale tu trwała walka z narodem polskim. I ja to mam sama w rodzinie, ponieważ mój wujek, Jerzy Krzyżanowski, który został potem profesorem na uniwersytetach amerykańskich, slawistą, był dwudziestoparoletnim partyzantem Armii Krajowej. Kiedy weszli Sowieci na Lubelszczyznę, to został razem z tysiącami innych żołnierzy aresztowany i wywieziony do Związku Radzieckiego. Skończyła się wojna, a śladu nie było po człowieku. Jednym z kilku obozów, w których był, był Riazań, gdzie siedział no, kwiat młodych ludzi. Więc przez parę lat nikt nie wiedział, czy on w ogóle żyje. I to były tysiące ludzi. Mój ojciec, który był z kolei partyzantem Armii Krajowej na Lubelszczy-, na um, Okręg Wileński, kończył gimnazjum jezuitów w Wilnie razem z bratem, tylko dlatego nie został wywieziony, dlatego że no, uciekł z tego pociągu i schronił się pod skrzydła biskupa Stefana Wyszyńskiego, który był biskupem lubelskim na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Ale jego kolega z partyzantki został wywieziony do Gułagu. Koszmarne zupełnie to były obozy, to niewyobrażalne, co tam się działo, chociaż już opisane. I wrócił do Polski dopiero w pięćdziesiątym szóstym roku. Jeszcze zresztą prymas był uwięziony. Więc um, dalej, ja jestem związana z górami. Ludzie po prostu znikali. Katownie ubeckie były pełne i habitów, i sutan, i młodych ludzi. I ponieważ jestem związana z górami, to na przykład człowiek, który wszedł na szczyt Nanga Devi East w trzydziestym dziewiątym roku, to był początek polskiego himalaizmu. Janusz Klarner, który był na szczycie i który potem walczył w Powstaniu Warszawskim, bo zdążył wrócić. Góra Nanda Devi East, siedmiotysięcznik, znajduje się w Indiach i zdążył wrócić i wojna. To on po prostu w czterdziestym dziewiątym roku, tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, zniknął z ulicy i do dzisiaj nikt nie wie, co się z nim stało. Ktoś przyszedł do... Tak się zaczął polski himalaizm <laughs> wielki. I, I ktoś przyszedł do domu, pojawił się i powiedział, że go też widziano w ubeckiej katowni, w podziemiach, ale ten człowiek też zniknął. Czyli tysiące ludzi znikało, był terror, a był strach, były wywożenia i to trwało lata. Jedna z, tu z bohaterek, właściwie dwie bohaterki, e, współbohaterek mojej książki, mhm. też została aresztowana i też porwana nocą z ulicy z Lublina, była na, w, przy Prymasie i na Uniwersytecie Lubelskim i wylądowała w Warszawie. Także oczywiście w, w kazamatach Urzędu Bezpieczeństwa. Także ludzie znikali, to wojna się nie skończyła dla nas. I a, ta pacyfikacja, to udręczenie narodu, dlatego że trzeba pamiętać, że to, czym walczył komunizm, to były nienawiść, podziały, rozbudzanie podziałów, lęk. To było napuszczanie właśnie ludzi na siebie, kłamstwo. I wszyscy okupanci niemiecki i potem sowiecki, trzeba pamiętać o sytuacji, w jakiej był też naród. Nagradzali e, zło, nagradzali donosy, denuncjacje przecież, zachęcenie do świnienia się to było nagradzane, natomiast bohaterstwo czy postawy takie jak trzeba, normalne, ludzkie, były karane.
Tak, zachęcenie do świnienia się, powiedzmy szczerze, tak.
Także w takim świecie i to kropka jakby na D, i prymas zostaje uwięziony, jednocześnie z nim jest uwięziony człowiek, który był kiedyś jego kapelanem, spowiednikiem, który prowadzi jego sekretariat, biskup Antoni Baraniak. I radzę, jakby uważam, że w programie szkolnym wycieczek powinno być więzienie przy ulicy Rakowieckiej, gdzie był uwięziony arcybiskup Baraniak, no wtedy biskup, bo wtedy tam najłatwiej zrozumieć. Tam też w tej chwili, w tym więzieniu, które jest muzeum obecnie żołnierzy wyklętych i więźniów politycznych P R L, wisi w środku Matka Boża Jasnogórska. I jak mówią pracownicy i dyrektor, Te ściany wcześniej dyszały śmiercią, bólem, nienawiścią, strachem. No, no, no to one, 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 to, to się czuło. Tam jak się wchodzi, to niektórzy nie wytrzymują, uciekają stamtąd. A teraz jak jest Matka Boża, to jest Jasnogórska, też więźniarka P R L, to jakby się uspokoiło, ale to jest miejsce, gdzie najlepiej, tak jak Muzeum Powstania Warszawskiego, to to muzeum przy Rakowieckiej w Warszawie pokazuje coś, jakie myśmy straty ponieśli i jak straszne metody były specjalnie wypracowywane, żeby człowieka złamać, zniszczyć i w ogóle doprowadzić do szaleństwa, żeby podpisał wszystko, co mu podadzą.
Jest.
I w tym klimacie jest prymas uwięziony, ale jeszcze wracając do Rakowieckiej, tam odbywają się, jeszcze przed epidemią, odbywały się msze święte. I to jest jedno z najbardziej niezwykłych doświadczeń, bo to jest esencja chrześcijaństwa. My się modlimy za te zakatowane ofiary, gdzieś pogrzebane, wrzucone do jakichś dołów, doty-, dotychczas nieznalezione też, i za tych, którzy tam cierpieli, i za ich oprawców. A to jest esencja chrześcijaństwa i esencja polskości.
No też właśnie na czele opozycji, powiedzmy, szeroko staje najważniejszy człowiek w Kościele Polskim, tak? Czyli prymas Wyszyński. Próba jego zatrzymania z uwięzienia miała w narodzie złamać ducha. Czy to się udało?
Przede wszystkim chodziło o to, żeby, bo, bo co się potem działo? Właściwie potem nastąpiła cisza. Prymas zniknął. Był zresztą, prawda, czy wiemy, w czterech miejscach przetrzymywany, natomiast najpierw zniknął. Notabene był przetrzymywany w miejscach, gdzie wcześniej Niemcy przetrzymywali polskich księży i też skazywali ich na zagładę, więc to, to działo się no, niewiele wcześniej. I nagle prymas, i też nie wiadomo, czy nie będzie wywieziony na Syberię, czy nie będzie zabity. Jak patrzy się na historię kościołów w sąsiednich krajach, to to się działo. Więc to, co jest najbardziej niesamowite w tym wszystkim, bo oczywiście zostało jakby zamilczane. Znika, koniec, nie ma. Ale i to znika na trzy lata. A potem się zaczyna też kampania no, oszczerstw, nienawiści wobec prymasa. No ale mm, dlatego został aresztowany, dlatego że podpisał, napisał memoriał non possumus. Nie zgadzamy się na podporządkowanie Kościoła władzom. No żeby jakiś partyjny sekretarz wyznaczał biskupa albo wyznaczał proboszcza, no to w ogóle to się gdzie indziej działo, a tymczasem tutaj prymas się nie zgodził i wiadomo było, że będzie uwięziony. To jest w ogóle postać heroiczna, ale to, co robi największe na mnie wrażenie, to to, że człowiek, który był schorowany, nie był silny, był człowiekiem trzymany w strasznych warunkach.
Tak. Od początku w zasadzie ze zdrowiem prymas miał problemy.
Tak, od początku, tak, trzymany w strasznych warunkach, dlatego że tam przecież zimą odkuwali z zamarzniętych ścian bryły lodu, to, to chorowali z zimna, bo był razem też trzymany z księdzem i zakonnicą.
Mhm. Mhm.
I trzymany w tych warunkach strasznych, ten człowiek, nie wiedząc, nie znając dnia ani godziny, Jest tak wewnętrznie wolny, pilnowany przez tabun ludzi w ogóle, którzy tylko śledzą, patrzą, słuchają i tak, i wieczny podsłuch.
Wieczny podsłuch, więc tutaj...
Tak. I ten człowiek jest tak wolny wewnętrznie i to jest fenomen wiary naszej, która daje tę wolność, że dookoła jest cały terror, opresja, cały ogromny aparat przemocy, a ten człowiek jest wewnętrznie wolny zupełnie. I w tej sytuacji wymyśla, pro, właściwie myśli o ratowaniu Polski i program odnowy moralnej Polski. Ten program, czyli ten Śluby Jasnogórskie Narodu Polskiego, to jest w ogóle coś, co ja uważam za no, w ogóle przełomowy, nie tylko ja, za przełomowy moment w polskich dziejach.
Właśnie wspomniała Pani o jasnogórskich ślubach narodu. Myślę, że warto jest wyjaśnić, czym, to, czym te jasnogórskie śluby narodu były, kiedy zostały spisane i jak w ogóle doszło do, do takiego wydarzenia.
To była najbardziej niesamowita w ogóle operacja, bo operacja wręcz sensacyjna, ponieważ one zostały napisane w niewoli przez prymasa uwięzionego, a zostały wykradzione, przeszmuglowane przez kobiety, które, to jest Instytut Prymasa Wyszyńskiego, grupkę kobiet, która współpracowała z Paulinami, mieszkała tu na Jasnej Górze i która była też w jakimś momencie takim pośrednikiem, bo trzeba było mieć przepustki do prymasa. To, jak założycielka tego Instytutu Prymasa Wyszyńskiego, czyli Maria Okońska, w ogóle dostała się, to kogo ona znała, kto jej dał przepustkę, to jest w ogóle też sensacyjna opowieść, ale w każdym razie udaje się kobietom dostać do prymasa, wywożą po kryjomu i na Jasnej Górze grupa Paulinów decyduje się, to są czasy podsłuchów, czasy, kiedy nie ma telefonów komórkowych, a nawet zwykłych, bo ja pamiętam, w mojej rodzinie dwadzieścia lat się czekało na telefon od złożenia podania, więc telefony tak działają, są jakieś budki telefoniczne, wszystko jest kontrolowane i akcja, kiedy na dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, gdy prymas jeszcze jest uwięziony, na jasną grupę, grupkę Paulinów, tu jasnogórskich i grupka kobiet z Instytutu Prymasowskiego ściąga milion ludzi, to jest, to jest naprawdę sensacyjna opowieść, którą mi się udało też jakby rozmawiając ze świadkami tego, ci świadkowie nawet sobie nie zdawali sprawy, w czym, tak, ja, ja, jakie to miało znaczenie dla dalszej historii Polski, Europy i świata te śluby. Bo oto jest to program odnowy jakby takiej moralnej. Ten milion ludzi ślubuje, czyta, odpowiada na tekst, przyrzekamy, i ślubuje.
Szanować życie, poszanowanie życia ludzkiego. Przecież zarówno Niemcy, jak i potem Sowieci wprowadzili prawo aborcji właściwie bez ograniczeń. Szanować życie ludzkie od, od, od początku. Szanować szacunek do kobiety, chronić rodzinę, walczyć z wadami narodowymi, z pijaństwem, bo, bo wódka była tańsza no, jak, jak, jak chleb.
Tak, pijanym narodem po prostu łatwo się rządzi.
Tak, z pijanym narodem, w związku z tym tak, no, zalewana była Polska wódką. Stała się nieoficjalną taką nawet walutą, że się coś załatwiało, szło się z pół litrem, tak.
Tak, za wódkę.
Więc to rozpijanie. Dalej, że będziemy się pracować nad sobą, nad własnymi wadami, ale też będziemy się dzielić tym, co mamy. To jest właściwie program solidarności w dużej mierze.
No właśnie, i teraz, czy możemy...
Ale jeszcze pozwolę sobie powiedzieć jedno, że poza tym, że to był program odnowy, to, to, to całe ślubowanie, to to, co się wydarzyło najważniejsze, a co ja potem przeżyłam przy Janie Pawle drugim w pierwszej pielgrzymce, bo mówimy o pokoleniu wstecz przede mną jeszcze, mianowicie na Jasnej Górze dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku ludzie rzucili z siebie strach.
Mhm. Jasne.
Poczuli się siłą, poczuli się wspólnotą, poczuli taką więź, bo przecież cały czas chodziło o to, żeby dzielić ludzi, rozbijać. Diaballo znaczy dzielić. Żeby człowiek był takim atomem zalęknionym. I nagle poczuli się i pod taką opieką do tego jeszcze Matki Bożej. Przecież ludzie wyciągali ręce, bo wyniesiono na wały Matkę Bożą Jasnogórską, ikonę, i wołali: Matko, przyjdź. Oni poczuli, poczuli niesamowitą siłę i niesamowitą, poczuli się narodem znowu.
Czyli można powiedzieć, że w tym momencie doszło do powolnego procesu rozkładu komunizmu.
Tak, bo pamiętajmy, że nastąpiła zmiana granic, miliony ludzi zginęły, miliony były wyrzucone, jedni na Syberii, inni na Zachodzie. Nie można było mieć kontaktu z nimi, nie można było się przyznawać. Gdyby człowiek się przyznawał do tego, że ma rodzinę na Zachodzie, mógł nie móc studiować, nie dostać pracy. I nagle, nagle to braterstwo, które my potem poczujemy przy Janie Pawle drugim, nagle ludzie się poczuli wspólnotą silną i tym, że to jest, poczuli, że to jest walka też ich wewnętrzna o godność, bo jak zniszczyć, nie ma wolności bez moralności. Jak zniszczyć naród? Jak zniszczyć człowieka? No zdeptać go, zrobić z niego, sprowadzić go do zwierzęcia. Właściwie tylko jakimiś swoimi instynktami poruszającego się. Więc to było odzyskiwanie godności i program moralny. Nie ma wolności bez moralności, są tylko zniewolenia.
Nie ma wolności bez moralności. O tym, jak ta moralność była później niesiona ludziom, za pomocą ikony, o tym porozmawiamy już w następnym odcinku.
Bo to, co się następnego wydarzy, to w ogóle genialny pomysł. To genialne. On rzeczywiście rozwalił komunę i to jest jakby kolejne, jak się patrzy z daleka, z odległości na bieg wydarzeń, to gdyby nie Jasna Góra i rola, jaką odegrała, i następnie ikona nawiedzenia, o której powiemy, to moim zdaniem nie powstałaby Solidarność, nie padłby mur berliński. To się tu zaczęło, jeśli nie w więzieniu, przez uwięzionego, słabego, chorego człowieka, który okazał się mocarzem ducha. Bo tak naprawdę o to się liczy. Siła ducha.
Oczywiście zapraszam wszystkich naszych widzów do tego, by subskrybowali nasz kanał. Z panią Moniką będziemy się jeszcze widzieć. Jeżeli by się pojawiły jakieś pytania, to oczywiście zachęcam, można czy na Facebooku, czy na YouTubie te pytania zostawiać. Ja myślę, że pani Monika chętnie na wszystkie pytania, na które będzie znała odpowiedź, odpowie. Do zobaczenia.